Tak, to ja. Znowu ja. Znowu w tej grze. Znowu w tym miejscu. I znowu z tym psem. Witajcie w kolejnym odcinku z FNAFa. Security Breach oczywiście. Widziałem takiego me Zostaw. Mema. Kiedy spotykasz Freddiego we FNAF Security Breach? Super. Kiedy spotykasz Freddiego we FNAF jeden. Widzieliście to, czy ja Chica mnie widzi. Chica, jesteś ślepa przecież. W sumie dawno od Chiki jumpscare'a nie miałem. Chyba to mój pierwszy jumpscare od takiej brudnej Chiki. Od brudnego chickena nuggetsa. Ten nuggets jest wyjątkowo niestrawny. Ach. Ciekawe, ile odcinków zajmie mi przejście na tam, na scenę. Mam nadzieję, że w tym się uda, ale... A! Zostaw! A, ty też! Więcej was matka nie miała. Dajcie mi spokój. Ja chcę tylko do Fryderyka. No nie, przylazła.
Hey kid, come on out.
Ej, chyba tylko Roxy do tego patrzy tak sobie teraz. Skąd ty się tu wzięłaś? Wracaj do góry. Sio! Sio ty, chicken nuggetsu. Nie chcę cię tu. Idź sobie. Gdzie jest ten drugi? Jestem tu, będzie łazica. Siema. To ty wąchasz i tak mnie nie wysłyszujesz. Mam zapach drewna laskowego.
I bet I'm your favorite.
Ty idziesz tam, to ja wychodzę, już mamy opracowaną taktykę. Ej, idź.
Nobody will miss.
Nie, ona mnie widzi. Papa. Cześć, Roxy. Chcesz ze mną fotkę, czy nie przyjdziesz? No, przyjdziesz.
You are nothing!
Chodź.
Chodziło mi o fotkę, ale zresztą... Mm. I tak nie jesteś piękna, więc cię nie lubię. Ciekawe, czy ktoś z graczy tej gry stwierdził, że ta Roxy jest choć trochę ładna. Bo ona twierdzi, że jest piękna, cudowna, najlepsza. Ale według mnie wygląda jak śmieć podrazgany błotem. Wani? Co w tej grze robi Wani? Znaczy, co tutaj robi Wani?
Why are there so many security barriers now?
Ej, on zawsze tu był. I, a jakbym teraz poszedł naokoło miniona i był. Ale ja jestem...
You can't hide forever.
Skąd ty się tu wziąłeś? Ale ja jestem mądry, nie? Jestem mądry, prawda? Nie! Hehe. Ja sobie tędy przejdę. Ale jestem... Nie! No problemo. Dobra, biegnij na scenę. Ej, czemu? No co za gość mi na scenę będzie właził? Dobra, mam nadzieję, że uda mi się znowu zbagować grę, bo to jest, to jest piękne. Przejście, bagowanie tej gry jest piękne. Wiem, że to nielegalne, ale to piękne. Mogę teraz zaś nie będę nienawidził tego krokodyla. Zostaw mnie, ty śmieciu.
You can't hide forever.
Teraz będę... Nie, zostaw. Sio. A gdzie jest Bunny? Jakie Bunny jest? Jest Bunny.
You can't hide forever.
A, Jezu. Już się wystraszyłam trochę. Ta Chica ma chyba jakieś oczy. Nie Chica, tylko ten pies ma chyba jakieś oczy termowidzące czy coś takiego. Bo ona wszystko widzi. To jest typowa pani przedszkolanka. Ona jest lepsza od Sana. Powinni Sana zwolnić i ją dać do daycare, zamknąć ją tam i nie wypuszczać.
Chłopaki. Dzień dobry, ja tylko przechodzę. Daj spokój, Wani. Odwal się. Przepraszam, że mówię śmieć, odwal się. Ale ta gra jest stworzona do takich słów. Chyba wszyscy to wiemy. Monty, nie możesz być tam na dachu. Tam będzie ci lepiej. Będzie Fred, no Freddiego nie ma. Cześć! Aha. Złap mnie, jeśli potrafisz. Ciekawe, czy odpuści. Mam nadzieję, że odpuści. A dobra, odpuścił.
Why are there so many security barriers now?
Okej, Grzesiu i bagowanie. Nie! Grzesiu, zbaguj to. Grzesiu, no! Grzesiu, popsułeś. Nie lubię cię. Chyba, że... Chyba, że zrobię to. Patrzcie! Idę tu. Ale jestem genialny i się gubię, nie? I nie przechodzę. Mówiłem, że jestem genialny. Coming soon. Kiedyś. Czy coś w tym stylu. Ale nie gadaj, że już nie mogę tego zbagować. Tyle roboty na marne. O! Prawie. Tak, muszę cię tu wepchnąć. Tak, może z biegiem? O! Z biegiem.
Nie spadaj. Nie. Tam się nie da przejść.
Are you lost?
I ja chyba utknęłam. Idź sobie już. Ja myślałam, że on nie wchodzi na scenę. Gdzie on jest? Tam się gapi. No nie gadaj, że utknąłem. Dobra, wyjdę. Chyba. Wyłaź! Proszę, Grzesiu! Tędy nie wyjdę. Grzesiu utknął, chyba będzie trzeba cofnąć do ostatniego save'a, nie było tematu. Tego gościa trzeba na I Q ograć, nie? Gdzie on zniknął? No nie!
Great job, Superstar.
O dobra!
Just push that button.
Freddy, poczekaj, save'a mam, no.
The lift will take us down to parts and service.
Zaraz. Parts and service już. Jest. Dobra, idziemy, Fryderyku. Mogę ci wejść do brzucha, nie? Guzik! Nara! Fryderyku, co teraz robimy? Fryderyku, udało nam.
Oh no!
Oh no.
What time is it?
O, cześć!
That moon thing's gonna get me!
Sio! Świecę na ciebie!
Quickly, get to the recharge station. Follow me.
Richard, Richard, Richard? Richard do Richarda? Dobra. Sorry, Freddy, ale bo mnie ten ja nie... Richard! Richard! Gdzie jest Richard? Freddy! Tu jest Richard. Freddy, zostaw, zostaw, zostaw Freddy'ego. Zostaw go! Wracaj! Oddawaj mi Fryderyka. To mój Fryderyk. Kupiłem, dostałem go za darmo. Znaczy, Uczciwie go wygrałem.
Are you lost?
Nie. Ja nie chcę, ja nie. Ja chcę do sejfa, widziałem tu gdzieś sejf. To tylko zwierzę.
I, please take this map.
Jezu. Dobra.
Take a map.
Jezu. Jezu. Jezus Maria.
Thank you. Please enjoy.
Nienawidzę cię.
I hate that thing!
Jakie...
Hmm.
Czekaj, Grzesiu.
It's a map of the utility tunnels. It looks like there's a security office nearby.
O nie. Nie!
If I can find another security badge, I can get into parts and service.
Ja nie, ja tam nie, tam nie chcę iść, proszę. Proszę. Ja nie chcę, błagam was, zlitujcie się nade mną. Tylko nie tam.
Freddy! Can you hear me? Freddy's in there! I have to get him out!
Freddy. Ja nie... <laughs> Freddy. Freddy. Freddy, ja nie chcę. Już powinienem skończyć ten odcinek, ale musi mieć co najmniej pół godziny. To taka seria półgodzinowa, nie? <laughs> Jeszcze się wczytuję, tu będą endo. Freddy, nie lubię cię.
Freddy, there's something here!
A ładowar... Sorry. Ja, ja do ładowarki. Nie, ale że już? Ja, ja tylko do ładowarki. Już się aktywowały. Jezu. Nienawidzę tej gry. Dobra, już to źle zrobiłam, dam się zabić. Halo? No, chodź, zjedz mnie. Okej, czyli jak mnie się wejdzie, to też zjadają. Mi się nie chce na razie tego robić. Nauczyłem się łączyć dwa odcinki w jeden, więc może połączę. Bo ja z nimi nie dam rady. Może kiedy indziej. Spró- spróbuję połączyć, bo ja nie mam zamiaru tam iść teraz. Nie chcę się, jestem wykończony latania za Roxy, za Montym. Nie ma sensu. Widzimy się dla was w krótkiej przerwie, ale dla mnie prawdopodobnie kilka godzin lub dni.
Widzowie, yy, w sumie nie witajcie w kolejnym odcinku. Dla was to była przerwa pewnie jakieś sekundy, ale dla mnie to była przerwa miesięczna. Więc to jest ten czas, kiedy idziemy to zrobić, widzowie. To jest ten czas. Niestety, ale wiedziałem, że kiedyś to nadejdzie.
Freddy, there's something here.
I powiedz mi, kolego, jak ja mam obok siebie przejść? Ja nie wiem, czy coś tam jest. Boję się. Dobra, biegnę.
It's blocked. I, I wonder if there's a way around.
Co tu robi Roxy? Boże święty! Ciebie coś boli? Ty jesteś poważny? Monty, no nie.
Not again!
Cholera. Przepraszam za to słowo. Powiedziałem chlebek. Poznaliście D J Music Mana, znaczy nie D J. No dajcie mi zapisać gierkę. Yy, Newsroot. Porzucona torba trochę sas. Ja nie chcę. <laughs> Ja nie chcę w to grać. Może to nie jest jeszcze endo. No, no, no jak nie? To musi być endo. Nie? Pod, od tab. Map.
Nie, to jest chyba to endo. Oj, oj, oj. Chyba że może to nie jest właśnie endo. Choć nie, był jeden to. <laughs> Ja nie chcę. Widzowie, może wam to wynagrodzę nową serią? Co? Nie wolicie nowej serii? Ja bym wolał. Bo ta już jest nudna, nie? Uff. Czemu ja gram w horror? Ja nie jestem nienormalny. Guziczek.
Hey, that wall just moved.
Może to nie jest takie trudne, jak się wydaje. Widzę cię, co się ruszasz! Widzę cię! Nie jestem ślepy. Jak ja mam patrzeć na nich wszystkich?
So this is what you look like inside?
Ci tu się chyba nie rusza.
Creepy.
No creepy!
I like you better with your shell on.
Creepy! Bardzo creepy, Gregory.
Are you lost?
Jeju, nie zauważyłam cię, przepraszam bardzo. Hide. <laughs> Jakiś guziczek. Gdzie ja jestem? Idzie tutaj do mnie.
Hey kid, come on out.
Ja cię widzę.
We're only trying to help.
Co tu robi Roxy i Monty, no? Mam endoszkielety, tyle mi wystarczy. Więcej do szczęścia nie potrzebuję.
Tu chodzi kolega. Tu jest guziczek, ale ten guziczek kliknąłem. Okej. Hop, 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 hop. Hop, hop. Muszę pójść tam chyba. Tu coś jest, bo nie za bardzo widzę. Sześć minut. Nie. Sześć minut. Dziesięć minut. Mi wystarczy do szczęścia. Dobra, wychodzę. Ja idę w dobrą stronę? Nie widzicie mnie. Cześć! Hej! Hej, pa. Jakby co, to mnie nie widzicie, dobra? Stoi wam, tam muszę się dostać. Czyli... Gdzie ja pójdę? Pójdę tu jakoś. Nie, to jest kamera tu. Ja poszłem tu. Czyli... Czyli nie rozumiem logiki tej gry. Albo dobra, rozumiem. Muszę tam dojść, ale nie wiem, gdzie pójdę. Ale mam nadzieję, że może uda mi się ich przejść za pierwszym razem. Tu chłopaczek jest. Dobra, wychodzę. Fair exit. Chłopaki, jak ja mam koło was przejść? Ej, bo tu kto, ktoś koło mnie stał. Chodźcie, chodźcie. O! Dzień dobry. O, ty też witam cię. Bardzo serdecznie. Tak, tak, idziemy, chłopaki. Ktoś tu idzie do mnie w odwiedziny? Kysz, do budy. Troszeczkę mi laguje. Nie właź w ścianę. Nie chcę was tu.
Roxy, im jesteś głośniejsza, tym bardziej cię się boję. Ej, gramy w Babę Jagę? Tak? Dobra. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. E. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Haj. Haha, normalnie nie, nie widziałeś, bo ty jesteś ślepy. Hej. Tu idzie jeden. Idź sobie. Albo mam pomysł. Obok ciebie se przejdę. Run! Widzowie, takim akcentem jak ten endoszkielet, który pożarł mnie. W sumie ciekawe, co te animatroniki ze mną robią. Kończymy dzisiejszy odcinek. Proszę, nie zmuszajcie mnie, żebym nagrywał jeszcze z FNAFa. Wiem, że wy chcecie, ale ja tego nie chcę. Nie zostawiajcie. Choć w sumie nie wiem, zostawiajcie czy nie zostawiajcie łapek w górę. Jak zostawicie, to będzie fajnie, bo tyle na to poświęciłem, a jak nie zostawicie, to będzie mi smutno trochę, ale też fajnie, bo nie będę musiał tego nagrywać. Dobra widzowie, widzimy się w kolejnym filmie z tego kanału. Żegnam. Nara.